O, wreszcie rzecz, na którą wszyscy tutaj czekamy. Puchar Ekstraklasy wręczą prezes Ekstraklasy Andrzej Rusko i prezes Canal Plus Polska Bertrand Le Guern. Widzimy, jak pan Bertrand Le Guern zachęca piłkarzy Wisły, żeby było jeszcze głośniej, jeszcze intensywniej, jeśli chodzi o ich radość. Puchar poszedł w górę. To jest tylko i wyłącznie chwila dla piłkarzy i kibiców Wisły Kraków. Najlepszy strzelec będzie zaraz strzelał z tego wielkiego korka od szampana. Paweł Brożek już przygotowany do odpalenia olbrzymiej butelki szampana. Młodzież, tak jest, młode wilki w biało w drużynie Macieja Skorży, Patryk Małecki, a także Piotr Pepe Ćwielong. Oni dołożyli dużą cegłę do tego triumfu. Grzegorz za nie mówi.
Nie, przyjemnie. Chcę, <clears throat> chcę, tak jak powiedziałeś zresztą, oddać. To jest, to jest ich święto i być może kibice oglądający to najwięcej mogą właśnie wyłapać. My czasami, ja mówiąc coś, to mogę <laughs> przeszkadzać tylko i dlatego chcę, żeby w spokoju każdy mógł sobie pooglądać to, jak ci młodzi ludzie przeżywają. Nie tylko młodzi jako y, zawodnicy, bo większość to też utytułowanych, ale jak już wspomniałem, każdy tytuł jest inny, inaczej smakuje i ta radość jest równie ogromna. Wiadomo, że całe to święto jeszcze przeniesie się na rynek. Tam będzie cały ten splendor, tysiące ludzi, którzy wyjdą teraz dopiero z domu na rynek świętować, a, albo ci, którzy nie mogli oglądać, dojadą na pewno na wieczór i to będzie jeszcze pewnie ta siła rażenia będzie zdecydowanie większa.
Marcin Baszczyński, on cały czas teraz już zmaga się z urazem stawu kolanowego, ale okazuje się, że metody leczenia tak poszły do przodu, że za dwa, może trzy miesiące Baszczuk będzie mógł już kopać piłkę. Ale w Grecji, nie w Polsce. Puchar nie jest wcale taki lekki, dlatego myślę, że coraz częściej piłkarze po dwóch go biorą do góry.